Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym z serii nagrań, w których opowiadam i pokazuję, jak powstaje projekt wnętrz i jak wygląda jego realizacja. Nazywam się Monika Socik-Hajduczenia, jestem architektem i od sześciu lat prowadzę autorską pracownię architektury wnętrz. Dziś opowiem o tym, jak przebiega praca nad projektem koncepcyjnym. Jest to drugi etap pro- projektu kompleksowego. Dzisiaj będę kontynuować y, temat, który rozpoczęłam w, po-, w poprzednich y, odcinkach. Dzisiaj jest trzeci odcinek z serii, więc jeżeli nie widzieliście dwóch poprzednich, to zapraszam, zapoznajcie się z nimi, bo będziecie bardziej zorientowani w tym, y, w temacie, w, w tym, o czym będziemy mówić dzisiaj. Zapraszam! Na tym etapie naszej współpracy powstaje model wnętrza w programie trzy D, dzięki czemu możecie zobaczyć to wnętrze w przestrzeni. Taki model zawiera konkretne pomysły na aranżację poszczególnych pomieszczeń. Są w nim informacje o rodzajach, ym, konkretnych rodzajach użytych materiałów, o kolorach, które, ma, które Wam proponuję, a także, ym, o punktach oświetleniowych, ewentualnie o sufitach podwieszanych lub też innych charakterystycznych zabudowach. Pokażę Wam teraz, y, kilka, y, ujęć z takiego właśnie modelu z projektów, które w-, z projektów, które wykonywałam do tej pory.
Pokazuję Wam ujęcia z modelu w zestawieniu z wizualizacjami, abyście mogli zobaczyć różnice między nimi oraz w zestawieniu ze zdjęciami z realizacji, abyście zobaczyli, na ile sam model odzwierciedla rzeczywistość.
Podczas spotkania przedstawiam Wam ten model i opowiadam Wam o moich pomysłach na projekt Waszego wnętrza. Pokazuję Wam także, ym, próbki materiałów, y, które dla Was wybrałam. Y, czasem powstaje też tak zwany moodboard, czyli tablica inspiracji. Moodboard to zestawienie zdjęć realnych mebli, materiałów i dodatków. Taka kompozycja bardzo uruchamia wyobraźnię i pozwala lepiej poczuć klimat wnętrza. Gdy skończę prezentację projektu, rozmawiamy sobie o Waszych pierwszych wrażeniach, o tym, co Wam się spodobało, a co być może zdecydowanie Wam się nie spodobało. Em, jakby rozumiem to, że na tym etapie potrzebujecie czasu do namysłu, dlatego po spotkaniu wysyłam Wam, em, ujęcia z modelu z, z takim krótkim opisem, żebyście mogli sobie to w domu wszystko na spokojnie przeanalizować. Następnie przesyłacie mi swoje uwagi. Ja wprowadzam zmiany, em, do projektu, em, stworzony w oparciu o te uwagi, które mi przesyłacie i tak sobie pracujemy, em, nad tym modelem do momentu, aż w pełni, em, go zaakceptujecie. I w tym, e, momencie mogą powstać wizualizacje, jeśli sobie tego życzycie.
Praca nad projektem koncepcyjnym kończy się w momencie, kiedy mamy zaakceptowany model lub też zaakceptowane wizualizację. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was na kolejny film, który pojawi się w kolejny czwartek o godzinie dziewiętnastej. Będę opowiadała o ostatnim już etapie projektu kompleksowego, czyli projekcie wykonawczym. Do zobaczenia!